W tych czasach warto być naprawdę czujnym, z kim się trzymać i komu ufać. To nie jest wcale łatwe, dlatego ważna zasada: zawsze trzeba się zastanowić, co się komu opowiada. Z zaufaniem jest ciężko, tobie to już powiem. To jak przejść szybko przez rozpalony ogień. Niby wszystko gra, ale jest coś na rzeczy. Dlatego uważam, że nie warto się spieszyć. Żyć spokojnie, obserwować zawsze daną sprawę. Mieć pojęcie, co się dzieje i co będzie dalej. Nie wykonywać dziwnych ruchów, chwilę poczekać. Może być tak, że ktoś zacznie bez powodu szczekać. Nic przyjemnego dla ucha, tak to jest. Chcesz, żeby było dobrze, a wpadasz w płomień. Miałem takich, co wydawali się w porządku. Czułem się, jakby wlano mi wiadro wrzątku. Życie takie jest, trzeba się wszędzie rozglądać. Z każdego rogu może jakaś niespodzianka spotkać. Ja chcę, aby było dobrze i słucham Pana Boga. On wie, którędy prowadzi najlepsza droga. Uważaj, z kim się trzymasz, uważaj, co mówisz. Lepiej przemyśl, zanim coś z buzi wypuścisz. Przyjaźni miłości nigdy nie kupisz. Dobro wygrywa ze złem, warto się nawrócić. Uważaj, z kim się trzymasz, uważaj, co mówisz. Lepiej przemyśl, zanim coś z buzi wypuścisz. Przyjaźni miłości nigdy nie kupisz. Dobro wygrywa ze złem, warto się nawrócić. Życie trzeba przetrwać, zacisnąć swoje pięści. Teraz nie ma znaczenia, czy są tutaj lepsi. Przeszedłem nieraz piekło i dużo nauczyło. Byłem pewien, że będzie dobro zwyciężyło. Od ludzi się trzymam na dystans, mam powody. Zostałem nieraz dosyć mentalnie skrzywdzony. Można powiedzieć, że teraz leję na nich wody. Dobrze mi się już żyje jak do tej pory. Mam swoich dwóch najbliższych przyjaciół. Nigdy nami kasa nie rządziła, bratku. Rap Studio to jest mój drugi przecież dom. Nagrywam w domu, ale wiesz, o co chodzi, ziom. W sobotę planuję zrobić swój pierwszy teledysk. Pomoże mi przyjaciółka, której ufam jak kiedyś. Dobro zawsze wygrywa ze złem, ja o tym wiem. I tak zawsze przemyślę, zanim coś powiem. Nieraz się przejechałem i wolę być czujniejszy. Takie jest życie i też stałem się odważniejszy. Miłości, przyjaźni nie kupisz nigdy za kasę. Nim coś chcesz zrobić, to zastanów się, bracie. Uważaj, z kim się trzymasz, uważaj, co mówisz. Lepiej przemyśl, zanim coś z buzi wypuścisz. Przyjaźni miłości nigdy nie kupisz. Dobro wygrywa ze złem, warto się nawrócić. Uważaj, z kim się trzymasz, uważaj, co mówisz. Lepiej przemyśl, zanim coś z buzi wypuścisz. Przyjaźni miłości nigdy nie kupisz. Dobro wygrywa ze złem, warto się nawrócić. Uważaj, z kim się trzymasz, uważaj, co mówisz. Lepiej przemyśl, zanim coś z buzi wypuścisz. Przyjaźni miłości nigdy nie kupisz. Dobro wygrywa ze złem, warto się nawrócić.